Cześć. Mamy dziś przed sobą no naprawdę fascynujący temat do omówienia. Zastanowimy się, co tak naprawdę decyduje, gdzie, gdzie powstają fabryki. Od tych, wiesz, tradycyjnych, po supernowoczesne zakłady high-tech.
Tak.
A potem sprawdzimy, skąd właściwie bierze się energia. Ta, która napędza nie tylko przemysł, ale w zasadzie całe nasze życie codzienne. Przejrzeliśmy materiały, żeby wyciągnąć z nich no, najciekawsze rzeczy i przedstawić to jakoś przystępnie.
Dokładnie. To będzie taka podróż przez, powiedzmy, świat gospodarki i technologii. Przyjrzymy się tym czynnikom, które jak magnes przyciągają inwestycje w jedne miejsca, a jakoś omijają inne. Zobaczymy też, jak te reguły gry, no, zmieniały się przez lata.
Aha.
No i oczywiście energia, w sumie klucz do wszystkiego. Od węgla przez ropę, gaz, aż po słońce i wiatr. Jak to wygląda globalnie, a jak u nas, w Polsce? Spróbujmy to razem jakoś rozłożyć na czynniki pierwsze.
Super. Okej, zacznijmy od podstaw. Dlaczego, nie wiem, wielka huta stali raczej nie powstanie na środku Sahary, a fabryka najnowszych procesorów, e, no, niekoniecznie musi stać tuż obok kopalni. To się wydaje oczywiste, ale, ale kryją się za tym jakieś konkretne zasady, prawda? Mówimy o tych tak zwanych czynnikach lokalizacji przemysłu.
Zgadza się. Możemy je tak z grubsza podzielić na dwie główne kategorie. Pierwsza to są czynniki związane z naturą, czyli przyrodnicze. To jest dość intuicyjne. Dostęp do surowców mineralnych, no węgla, rud metali, piasku dla huty szkła i tak dalej.
Jasne.
Niezwykle ważny jest też dostęp do wody. Wiele procesów produkcyjnych po prostu jej wymaga. I to wiesz, w dużych ilościach. Do tego dochodzą jeszcze cechy terenu, czy jest płasko i łatwo budować, czy może góry. No i klimat. Też może mieć znaczenie.
A kiedyś to było chyba najważniejsze, ta bliskość surowców.
Oj tak, kiedyś w czasach rewolucji przemysłowej bliskość kopalń węgla czy rud żelaza była absolutnie, no, decydująca.
Ale świat poszedł do przodu. Surowce można dzisiaj, no nie wiem, transportować przez pół świata. Czy to znaczy, że te przyrodnicze czynniki e, straciły na znaczeniu? Co wchodzi w skład tej drugiej grupy, o której wspomniałaś?
To są właśnie te czynniki pozaprzyrodnicze i one dzisiaj często odgrywają, powiedziałabym, kluczową rolę. Tu wchodzimy już w obszar działalności człowieka. Po pierwsze, rynek zbytu, czyli bliskość potencjalnych klientów, no bo nie zawsze opłaca się coś produkować daleko i potem wwozić, prawda?
No tak, logistyka.
Dokładnie. Po drugie, zasoby pracy. Ale uwaga, tu już nie chodzi tylko o ilość rąk do pracy, ale coraz częściej o kwalifikacje. Potrzebni są inżynierowie, programiści, e, no, specjaliści.
Czyli kapitał ludzki, te umiejętności stają się ważniejsze niż to, co mamy w ziemi.
W wielu nowoczesnych branżach bez dwóch zdań.
Dlatego tak istotne staje się zaplecze naukowo-badawcze. Bliskość uniwersytetów, instytutów, parków technologicznych. One generują wiedzę, innowacje, no i kształcą tych przyszłych specjalistów.
Rozumiem.
I do tego niezbędna jest też infrastruktura techniczna. I to nie tylko dobre drogi czy kolej, ale też niezawodna sieć energetyczna, no i szybki internet. Bez tego nowoczesny przemysł po prostu leży.
A rola państwa? Czy rządy mogą jakoś, nie wiem, zachęcać firmy, żeby budowały fabryki tu, a nie tam?
Oczywiście, i to w znacznym stopniu. To jest kolejny ważny czynnik pozaprzyrodniczy – polityka państwa. Rząd może tworzyć różne zachęty dla inwestorów, na przykład ulgi podatkowe, albo specjalne strefy ekonomiczne, gdzie są prostsze procedury.
Aha.
Albo może po prostu inwestować publiczne pieniądze w budowę dróg czy światłowodów w jakimś regionie. Może też przez przepisy, na przykład o ochronie środowiska, wpływać na atrakcyjność pewnych miejsc dla różnych typów przemysłu.
To fascynujące, jak te priorytety się zmieniają. Kiedyś huta musiała stać przy kopalni, jak mówiłaś, a dzisiaj y, ważniejszy może być dostęp do świetnych programistów i, no, szybkie łącze.
Dokładnie tak. Globalizacja, rozwój transportu sprawiły, że surowce czy jakieś komponenty można sprowadzać naprawdę z daleka. Dlatego takie czynniki jak kapitał ludzki, innowacyjność, bliskość rynku czy nawet stabilność polityczna i prawna, one się wysuwają na pierwszy plan. Szczególnie w tym przemyśle zaawansowanych technologii.
Czyli high-tech.
Tak, i coraz większą wagą przywiązuje się też do kwestii ekologicznych. Normy emisji, jak gospodarować odpadami, to też staje się powoli czynnikiem lokalizacyjnym.
Skoro już o tym mowa, to może przyjrzyjmy się bliżej tym różnicom między tym, co nazywamy przemysłem tradycyjnym, a tym nowoczesnym, high-tech. Jak byś scharakteryzowała ten pierwszy, ten tradycyjny?
No, przemysł tradycyjny to często te gałęzie, które wyrosły jeszcze z rewolucji przemysłowej. Górnictwo, hutnictwo, przemysł maszynowy, ten ciężki, dawne włókiennictwo. Co je łączy? Zazwyczaj duża materiałochłonność, czyli potrzebują dużo surowców w stosunku do wartości tego produktu końcowego.
Mhm.
Są też często energochłonne, wymagają sporo pracowników, ale historycznie były to często prace fizyczne, niekoniecznie wymagające jakichś super wysokich kwalifikacji. No i niestety wiele z tych gałęzi było i w sumie nadal jest sporym obciążeniem dla środowiska. Wystarczy pomyśleć o no, zanieczyszczeniu powietrza czy hałdach.
Jasne. A ten drugi, przemysł zaawansowanych technologii, brzmi jak coś, no, zupełnie innego.
Bo i jest. Tutaj kluczowe nie jest przetwarzanie ton surowców, ale bardziej przetwarzanie informacji i wiedzy.
Mówimy o branżach jak elektronika, produkcja półprzewodników, komputerów, smartfonów, farmaceutyka, biotechnologia, inżynieria materiałowa, czyli te nowoczesne kompozyty.
Lotnictwo, kosmos.
Tak, przemysł lotniczy, kosmiczny, produkcja precyzyjnego sprzętu medycznego. Co jest charakterystyczne? Ogromne nakłady na badania i rozwój, czyli B plus R. To jest siła napędowa tej gałęzi gospodarki.
Czyli inwestuje się w mózgi, a niekoniecznie w kopalnie, tak?
Właśnie. Pracowników jest zazwyczaj mniej niż w takiej tradycyjnej fabryce, ale to muszą być wysoko wykwalifikowani specjaliści. Inżynierowie, naukowcy, technicy. Sama produkcja jest często mniej materiałochłonna, mniej energochłonna na jednostkę produktu, jest bardziej czysta, jeśli chodzi o bezpośrednie emisje.
Ale pewnie budowa takiej fabryki chipów to też wyzwanie.
Oczywiście, to jest gigantyczna inwestycja finansowa i technologiczna. I ona też ma swój ślad środowiskowy, o tym trzeba pamiętać.
Te zmiany w strukturze przemysłu widać pewnie też w danych o zatrudnieniu, na przykład w Polsce.
Tak, zdecydowanie. Dane historyczne dla Polski pokazują na przykład, jest taki wykres na stronie sto sześćdziesiątej piątej. On pokazuje wyraźny spadek udziału przemysłu w ogólnej liczbie pracujących. To było w okresie transformacji, tak mniej więcej między tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym a dwa tysiące drugim rokiem.
Czyli zamykano wtedy te stare zakłady?
Tak, wiele przestarzałych, nierentownych zakładów przemysłu ciężkiego. To zjawisko, które obserwowano w wielu krajach na pewnym etapie rozwoju, nazywa się dezindustrializacją. Ludzie po prostu przechodzili do pracy w usługach.
Ale czy to znaczy, że przemysł w Polsce tak całkiem zniknął?
Bynajmniej. Co ciekawe, te same dane, ten sam wykres pokazują, że w późniejszych latach, powiedzmy od początku dwudziestego pierwszego wieku do około dwa tysiące osiemnastego, udział przemysłu w zatrudnieniu w Polsce zaczął znowu lekko rosnąć.
O, ciekawe, co to oznacza?
To może świadczyć o dwóch zjawiskach. Po pierwsze, o reindustrializacji, czyli odradzaniu się przemysłu, ale często w nowocześniejszej, bardziej efektywnej formie. Stare fabryki są modernizowane, powstają nowe, bardziej zautomatyzowane.
A po drugie?
A po drugie, może to być też neoindustrializacja, czyli rozwój zupełnie nowych gałęzi przemysłu, właśnie tych związanych z zaawansowanymi technologiami. Wiele krajów europejskich, w tym Polska, stara się wspierać te procesy, bo nowoczesny przemysł to miejsca pracy o wysokiej wartości dodanej, no i motor innowacji.
Okej, mówiliśmy o tym, gdzie i jak powstaje przemysł, ale to wszystko potrzebuje jakiegoś napędu.
Bez energii cała ta maszyna po prostu staje. Skąd więc bierze się ta energia, ta, która zasila fabryki, transport, no i nasze domy? Jakie są jej główne źródła?
Podstawowy podział jest w sumie dość prosty. Mamy nieodnawialne źródła energii. Jak sama nazwa wskazuje, ich zasoby są ograniczone. Kiedyś się po prostu skończą, bo proces ich powstawania trwał miliony lat, a my je zużywamy w, no, ekspresowym tempie.
Co tu zaliczamy?
Królem tej kategorii są oczywiście paliwa kopalne, czyli węgiel kamienny i brunatny, ropa naftowa, gaz ziemny. Ale do tej grupy zaliczamy też surowce wykorzystywane w energetyce jądrowej, głównie uran.
A ta druga grupa, ta, o której się teraz tak dużo mówi, zielona energia.
Tak, to odnawialne źródła energii, często nazywane skrótem O Z E, albo właśnie zieloną energią. Ich fundamentalna cecha jest taka, że ich zasoby w naszej ludzkiej skali czasu są praktycznie niewyczerpalne. Słońce świeci, wiatr wieje, woda płynie, no rozumiesz.
Co konkretnie? Słońce, wiatr?
Energia promieniowania słonecznego, którą przetwarzamy na prąd w panelach fotowoltaicznych albo na ciepło w kolektorach. Energia wiatru zamieniana na prąd przez turbiny wiatrowe, energia wody, zarówno tej płynącej w rzekach, czyli hydroelektrownie, jak i energia pływów morskich czy fal.
Coś jeszcze.
Tak, jest też energia geotermalna, czyli ciepło z wnętrza Ziemi, no i biomasa. To jest energia zmagazynowana w materii organicznej. Drewno, słoma, odpady rolnicze, biogaz, tego typu rzeczy.
Jak w takim razie wygląda takie globalne menu energetyczne? Z czego my jako ludzkość najchętniej korzystamy?
Żeby to zrozumieć, ekonomiści i energetycy używają pojęcia bilansu energetycznego. To jest po prostu zestawienie, ile i jakich pierwotnych źródeł energii, czyli tych wziętych prosto z natury, zużywa się w danym kraju, regionie czy na świecie w określonym czasie.
I co z tego wynika?
Dane historyczne, które sięgają nawet połowy dziewiętnastego wieku, pokazują fascynującą ewolucję. Na początku dominowała biomasa, głównie drewno. Potem przyszła era węgla, która napędziła rewolucję przemysłową, a w dwudziestym wieku do gry weszła ropa naftowa i gaz ziemny. I one stopniowo przejęły pałeczkę lidera w tym globalnym miksie energetycznym.
A gdzie w tym wszystkim są te nowoczesne O S E? Słońce, wiatr.
No właśnie, w skali globalnej ich udział, jeśli nie liczyć takiego tradycyjnego wykorzystania biomasy, wciąż jest stosunkowo niewielki. Chociaż trzeba przyznać, że bardzo dynamicznie rośnie w ostatnich dekadach, ale nadal to paliwa kopalne, węgiel, ropa i gaz zaspokajają zdecydowaną większość światowego zapotrzebowania na energię pierwotną. Wykres na stronie sto sześćdziesiątej piątej, zadanie piąte, dobrze to ilustruje.
A jak na tym tle wygląda Polska? Jesteśmy bardziej węglowi czy już zieloni?
Cóż, dane dla Polski. Jest taki wykres kołowy w zadaniu sześć na stronie sto sześćdziesiątej piątej.
Dla roku dwa tysiące siedemnastego. On pokazuje obraz dość jednoznaczny. Polska energetyka jest wciąż silnie oparta na paliwach kopalnych, a w szczególności na węglu i kamiennym i brunatnym.
Czyli król węgiel?
Dokładnie. To one mają największy udział w naszym bilansie. Oczywiście ropa i gaz też odgrywają ważną rolę, zwłaszcza w transporcie czy ogrzewaniu. Udział O Z E systematycznie rośnie, co jest pozytywne, ale startowaliśmy z niskiego poziomu, więc wciąż jest to relatywnie niewielka część całości. Można śmiało powiedzieć, że jesteśmy krajem o energetyce, no, mocno uzależnionej od węgla. Co jest ważne, to to, że globalne zapotrzebowanie na energię, a zwłaszcza na energię elektryczną, ciągle rośnie. To jest efekt kilku rzeczy. Rozwoju gospodarczego, zwłaszcza w Azji czy Afryce, wzrostu liczby ludności na świecie, ale też po prostu naszego stylu życia.
Coraz więcej urządzeń na prąd.
Dokładnie. Coraz więcej urządzeń elektrycznych, elektronicznych w domach, biurach. Do tego dochodzi rozwój elektromobilności. Ten rosnący apetyt na energię to jest jedno z największych wyzwań dwudziestego pierwszego wieku. Bez dwóch zdań. Musimy produkować jej coraz więcej, ale jednocześnie świat coraz mocniej naciska, żeby robić to w sposób bardziej mm, zrównoważony, ograniczając emisję gazów cieplarnianych.
No i tu pojawia się problem, bo jak sama mówiłaś, większość energii nadal pochodzi z paliw kopalnych, które są głównym źródłem tych emisji. Statystyki mówią, że globalnie prawie siedemdziesiąt pięć procent, trzy czwarte energii elektrycznej, wciąż wytwarza się spalając węgiel, ropę lub gaz.
Niestety tak.
To pokazuje, jaka skala transformacji energetycznej jest przed nami. Ciekawe jest też to, jak bardzo różnią się poszczególne kraje, pod względem tego, jak produkują prąd. Jest taki wykres słupkowy na stronie sto sześćdziesiątej szóstej, w zadaniu osiem. On porównuje strukturę produkcji w Niemczech, Francji, Arabii Saudyjskiej, Polsce i Norwegii.
Tak, zdecydowanie. Analizując te dane dla różnych państw, widzimy zupełnie inne strategie, inne uwarunkowania. Weźmy na przykład Norwegię. Kraj górzysty, mnóstwo rzek. No i wykorzystali ten potencjał. Zbudowali liczne elektrownie wodne. Dzięki temu niemal cała ich energia elektryczna pochodzi z O Z E. To jest ewenement na skalę światową.
A Francja? Wspominałaś o niej?
A Francja poszła inną drogą. Postawiła bardzo mocno na energetykę jądrową. I dzisiaj reaktory jądrowe dostarczają tam większość prądu.
A inne przykłady z tego wykresu. Arabia Saudyjska. Pewnie ropa i gaz?
Oczywiście, siedzą na ogromnych złożach, więc naturalnie opierają swoją energetykę właśnie na tych paliwach. Niemcy, nasz sąsiad, mają bardziej zróżnicowany miks. Inwestują sporo w O Z E, zwłaszcza wiatr i słońce, ale wciąż znaczący udział ma u nich węgiel i gaz, chociaż planują odchodzenie od węgla.
No i Polska.
No i Polska, jak już ustaliliśmy. Tu dominuje węgiel kamienny i brunatny, z rosnącym, ale wciąż stosunkowo niewielkim udziałem O Z E. To pokazuje, że nie ma jednego uniwersalnego modelu. Struktura energetyki zależy od zasobów, historii, polityki, wyborów technologicznych.
W tym kontekście często pojawia się temat energetyki jądrowej. Budzi sporo emocji, prawda? Wspomniałaś o Francji. Jakie są główne argumenty za i przeciw atomowi?
To rzeczywiście jest temat gorących debat. Zwolennicy energetyki jądrowej podkreślają jej kilka kluczowych zalet. Po pierwsze, to jest źródło bardzo wydajne. Z niewielkiej ilości paliwa uranowego można uzyskać ogromną ilość energii.
Mhm.
Po drugie, podczas normalnej pracy elektrownia jądrowa praktycznie nie emituje gazów cieplarnianych, co jest bardzo ważne w kontekście walki ze zmianami klimatu. Po trzecie, zapewnia stabilne i przewidywalne dostawy energii, niezależnie od pogody, w przeciwieństwie do słońca czy wiatru.
Brzmi dobrze. A argumenty przeciwników? Czego się obawiają?
Główne obawy dotyczą, powiedziałabym, trzech kwestii. Po pierwsze, bezpieczeństwa. Mimo że nowoczesne reaktory są projektowane według bardzo rygorystycznych norm, to wciąż istnieje, chociażby teoretyczne, ryzyko poważnej awarii. Pamiętamy Czarnobyl, Fukushima.
No tak.
Po drugie, problem odpadów radioaktywnych. Zużyte paliwo jądrowe pozostaje niebezpieczne przez tysiące lat i trzeba znaleźć sposób na jego bezpieczne, długoterminowe składowanie, a to nie jest proste. Po trzecie, koszty. Budowa elektrowni jądrowej to jest inwestycja niezwykle kapitałochłonna, która trwa wiele lat.
A w Polsce?
Planujemy budowę, prawda?
Tak, w Polsce plany budowy elektrowni jądrowych nabierają kształtów. A argumentem jest właśnie potrzeba zapewnienia stabilnych dostaw energii przy jednoczesnym ograniczaniu zależności od węgla i, co za tym idzie, emisji C O dwa.
Wspomniałaś o zapewnieniu dostaw energii. Czy jest na to jakieś fachowe określenie, bo to brzmi bardzo ważnie.
Tak, to jest kluczowe pojęcie. Bezpieczeństwo energetyczne państwa. Chodzi o to, żeby zagwarantować ciągłe dostawy potrzebnej ilości energii po cenach, które są akceptowalne. I dla gospodarki, i dla obywateli.
I jak to się robi? Aby to osiągnąć, państwa dążą do dywersyfikacji, czyli różnicowania. I to na dwóch poziomach. Po pierwsze, dywersyfikacji źródeł energii, czyli korzystania z różnych technologii. Węgiel, gaz, O Z E, atom. Żeby nie być zakładnikiem jednej z nich.
A drugi poziom?
A drugi to dywersyfikacja kierunków dostaw importowanych paliw, na przykład ropy czy gazu. Chodzi o to, żeby nie być uzależnionym od jednego dostawcy, bo to stwarza ryzyko i polityczne, i ekonomiczne.
Czyli inwestowanie w krajowe źródła jak O Z E czy ten planowany atom w Polsce, to też jest element budowania tego bezpieczeństwa?
Dokładnie tak. Im więcej energii produkujemy sami z własnych, zróżnicowanych źródeł, tym mniejsza nasza zależność od importu i od potencjalnych zawirowań na rynkach światowych.
Bezpieczeństwo energetyczne to jest po prostu fundament stabilnego rozwoju i gospodarczego, i społecznego.
Dobrze, to może spróbujmy teraz zebrać te najważniejsze wątki z naszej rozmowy. Co warto szczególnie zapamiętać? Takie, wiesz, punkty kluczowe.
Jasne. Po pierwsze, lokalizacja przemysłu nie jest przypadkowa. Zależy od czynników przyrodniczych, jak dostęp do surowców, wody oraz, co dzisiaj coraz ważniejsze, pozaprzyrodniczych.
Czyli ludzie, rynek, badania.
Tak, wykwalifikowani pracownicy, bliskość rynku, infrastruktura, badania i rozwój, no i polityka państwa. I te drugie czynniki często decydują o lokalizacji tych nowoczesnych inwestycji.
Okej. Po drugie.
Widzimy wyraźny podział na przemysł tradycyjny, często materiałowo i energochłonny, wymagający mniej wykwalifikowanej siły roboczej, no i potencjalnie bardziej obciążający środowisko, oraz przemysł zaawansowanych technologii, high-tech, który opiera się na wiedzy, innowacjach, specjalistach i jest zazwyczaj czystszy. Zmiany w przemyśle prowadzą do zjawisk dezindustrializacji, czyli zaniku starych gałęzi, i reindustrializacji lub neoindustrializacji, czyli rozwoju nowych lub modernizacji istniejących.
Po trzecie, energia. Pochodzi z dwóch głównych grup źródeł. Nieodnawialne, których zasoby są ograniczone.
Czyli paliwa kopalne, węgiel, ropa, gaz oraz paliwo jądrowe uran.
Oraz odnawialne, O Z E, których zasoby są praktycznie niewyczerpalne. Słońce, wiatr, woda, geotermia, biomasa.
Po czwarte, globalny i polski bilans energetyczny wciąż jest zdominowany przez paliwa kopalne. W przypadku Polski szczególnie węgiel. Ale udział O Z E systematycznie rośnie, co jest konieczne, bo rośnie zapotrzebowanie na energię i mamy wyzwania klimatyczne.
I po piąte.
I po piąte, kluczowe dla każdego kraju jest bezpieczeństwo energetyczne, czyli ta gwarancja stałego dostępu do energii po akceptowalnych cenach, a osiąga się je przez dywersyfikację i źródeł wytwarzania energii, czyli różnych technologii, i kierunków dostaw importowanych paliw. I w tym kontekście właśnie toczą się te dyskusje o roli atomu i dalszym rozwoju O Z E.
Super. To na sam koniec. Może zostawmy naszych słuchaczy z takim pytaniem do przemyślenia. Patrząc w przyszłość, powiedzmy pięćdziesiąt naprzód, jaka technologia energetyczna albo jaka kombinacja technologii ma szansę zdominować światowy miks?
I jakie wyzwania społeczne, polityczne, może nawet etyczne, poza tymi czysto technicznymi i ekonomicznymi, wiążą się z tą globalną transformacją energetyczną, przed którą niewątpliwie stoimy.